Witam Was wszystkich po bardzo długiej przerwie. Zaraz wyjaśnienia i ruszamy do roboty, bo trzeba kilka rzeczy zrobić bardzo ważnych. Jak Was nie było, jak mnie nie było, mamy, wyszedł piękny update, zaraz Wam wszystko pokażę. Mamy ziemniaczki rozsadzone, mamy nasz śmieszny tytoń troszkę rozsadzony, mamy o wiele większy stan konta, nie pamiętam, na czym skończyliśmy. Yy, musimy jechać w jedno bardzo ważne miejsce, ponieważ rozrosło nam się trochę drzew. Nie pamiętam, czy ja już je podłączałem, czy nie. Ale tu są, tu są, ale tu nie są. Dobra, one mają siedemdziesiąt osiem procent. No dobra. Mm, mamy łącznie chyba teraz sześćdziesiąt cztery drzewa, okej. Okay. Mamy prawie pełen zbiornik, będzie trzeba to przepalić, ale dziś jedziemy zrobić jedną z najważniejszych rzeczy. Beczki powinienem mieć pełne. A, je trzeba odebrać, no jo. Y, moment. Przepraszam, musiałem sobie kichnąć, a nie chciałem, żebyście ogłuchli. Ale dobra, y, jak już wam pokazałem drzewa, y, zaraz wam pokażę, dlaczego tak się fajnie rozrosły te drzewa. Y, to jest, jest funkcja now, dodana w nowym update'cie, y, ponieważ teraz jak ścinamy sadzonkę z drzewa, to one się stakują. Tak jak na przykład nasiona ziemniaka, czyli jak zbierzemy, przełożymy dalej nasiono i zbierzemy to, to tamto nasiono stamtąd się pojawi tu i będzie zestakowane. Cacy, cacy. Dzisiaj jedziemy ogarnąć prąd. Tutaj mamy już troszkę paczków dla naszych kumpli. I teraz numer telefonu. Ja tutaj mam go zapisany, momencik. Aj tam pierdzielisz. Musimy zadzwonić pod numer telefonu pięć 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 cztery siedem cztery trzy. No, no, no. List mamy już w ten, w, na poczcie. Bierzemy naszego jepa. Spuszczamy ręczny. Lecimy ten czteronapęd, wyłączymy, bo to bez sensu. I teraz tak, porozsadzałem trochę sadzonek, posiedziałem, bo przepalałem tam, wiecie, wieczorkami, jak miałem tam tę chwilkę wolnego, no to odpalałem sobie na pół godzinki i, i no robiłem tutaj yy, ziemniaki, rozsadzałem i tak dalej, żeby zarobić na tą linię energetyczną, no bo to jednak to jest bardzo fajny już upgrade yy, Żeby później zacząć zarabiać fajne pieniążki, żeby wydawać pieniądze na głupoty pokroju zrobienie bawarki całej. Ale dlaczego, dlaczego się znowu pojawiam? To tak, to dalej chcę kontynuować kanał, to nie tak, że odchodzę. Spokojnie, ale uwaga, nie dałem sobie po prostu, nie daję rady po prostu sobie z pracą. W zeszłym miesiącu miałem trochę więcej godzin, no i nie miałem po prostu czasu, żeby nagrywać, bo jednak godzin miałem bardzo dużo. Ale teraz powinno być ok. Mam plan, żeby po prostu wrócić do daily, tak jak kiedyś to było. Ale przy tym y, robić wam zapas. Oj, czekajcie, bo tutaj musimy zaraz kręcić. Otworzyli bar, ale to tutaj przyjedziemy może w następnym odcinku. Y, o, tutaj chcieliśmy. On się zaraz otwiera, więc elegancko. Sobie cofniemy tyłem. Cofniemy tyłem. Cofnąć przodem ciężko by było. Dawaj, otwieraj. Już, już, już. No jeszcze kilka torebek zostało. Nie wiem, czy nam starczy, cholera. Wysiadaj z tego auta. Więc y, teraz już raczej powinny być odcinki. Będę starał się nagrywać na zapas, w razie czego gdyby tak y, mnie brak czasu zaskoczył jednak. No i starczy nam prawie idealnie. Wątpię, że będziemy mogli kupić jakieś rzeczy do naszej wytwórni syropu. Ale tak, będę teraz starał się nagrywać na daily, czyli po prostu na cały tydzień odcinki, bo jednak no to wychodzi później lepiej. Nie będziemy się oszukiwać, że wtedy jak mam już na cały tydzień, to tylko je po prostu wrzucić, o to później chodzi. Ale to będzie wszystko w trakcie. Skrzynka sześćdziesiąt dziewięć, a okej. A nie ma jeszcze li... A. Już myślałem, że ten list tutaj będzie. Szkoda. No dobra. Yy... Nie, mamy jeszcze dwa tysiące. A, dobra. Patrzę, mamy jeszcze dwa tysiące. Chwila. Przepraszam, ale lekko podsmarkany jestem i coś, kurde, stanęło mi w gardle. Eee... Bar już jest skończony. To tylko on się otwiera chyba od siedemnastej. Więc skoda, skoda. A tutaj jeszcze jest jakiś list, nie? To, to, to mnie nie interesuje. I to też mnie nie interesuje. Przecież to mnie będzie interesowało później. Mm, no. Może już przyszedł list, nie? O, szkoda.
No dobra, tam w śmietniku go przypadkiem nie ma. Dojdziemy sobie tutaj, pokażę wam ten bar, jak ciekawe, czy będzie coś widać przez szybkę. Yy, ale tak, nie dałem po prostu rady, miałem troszkę więcej godzin, yy, więc mam nadzieję, że teraz jak będę wam <clears throat> robił to na cały tydzień, to że jakoś lepiej to wyjdzie. I on się otwiera do osiemnastej i uwaga, patrzcie, co my tam mamy. W końcu będzie na co przepierdzielać pieniądze wszystkie. No i oczywiście tam wino, beczkę możemy sobie kupić, yy, tylko wymagania do tej beczki są kolosalne, bo no jest, są kolosalne, no nie będę ukrywał, że są bardzo duże te wymagania. Nie wiem, czy się dźwięk z gry nagrywa, jak nie, to ja... Nie, dobra, nagrywa się. To elegancko. Yy, plan jest taki, że my w sumie mamy tylko kilka stówek do wydania, więc nie ma co szaleć, ale ja bym sobie kupił... Uwaga, uwaga, nie wiem, czy ja tego nie mam tam już w tym, w domu, ale zestaw do naprawy wgnieceń i będziemy sobie już powoli szykowali yy, Jeepa pod po prostu tam yy, upgrade, bo co na pewno do niego wleci, no to wyklepiemy go, doprowadzimy do porządku. Yy, hamulce chyba dało się w nim zrobić, o ile się nie mylę. Opony, nie wiem, czy się dało zmienić. Nie, dało się zmienić opony. Damy mu te offroadowe, te terenowe. Postawimy go do chyba tej felii, no, jakiejś ładnej, kolorowej. No i bym chciał na pewno ten zderzak niestandardowy. No to wiadomo, to wiadomo. No i jakiś ładny właśnie do tyłu stelaż bezpieczeństwa. Tak, żeby on wyglądał jakoś tak, wiecie, masywnie, żeby on robił wrażenie. Chwila. Kurczę, chyba jestem przeziębiony. I to tak grubo. No cóż. Ale mam już w planie wam nagrać kilka odcinków, więc to zrobimy. Yy, ze złomowiska, bo ostatni odcinek się skończył tak, że dostałem telefon. Yy, wróciłem z tymi częściami, już je chyba nawet w domu poukładałem, yy, bo o ile się właśnie nie mylę, to my wracaliśmy ze złomowiska. Tak mi się wydaje. Yy, więc yy, części już są w domu. Powoli byśmy mogli za... Uj, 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 uj. Mogłem śrubki kupić, cholera. Jak już tam byłem, ale już się nie będę cofał. Yy, więc yy, w planie najpierw mam zrobić Jeepa, później B M K, bo Jeep to jest jednak yy, mniejsza inwestycja. Załączymy napęd na cztery. Jeep jest mniejszą inwestycją. Fuck. Jeep jest mniejszą inwestycją, ponieważ no, tu jest mniej części do wymiany, a tam już od razu bym chciał robić od początku, czyli cały zawias, nowe opony i tak dalej, od najmniejszej tam śrubki, żeby każda śrubka w nim była już nowa.
Więc no, będzie stanowiło to niemałe wyzwanie. Może już teraz zaczniemy coś tam grzebać przy niej. Możemy zobaczyć, czy już się coś tam nadaje do zrobienia. A na liścik musimy chyba poczekać na następny dzień. Więc yy, zostawiamy tutaj sobie naszego jepa, ale zgaś go. Pikupa, więc odstawiamy go. No i tak, tutaj mamy podlane. O, i właśnie zostakowane nasionka ziemniaka. No i tutaj mamy te ziemniaki, byśmy mogli do końca przerobić, żeby, żebyśmy mieli jakieś drobne, ale dzisiaj zajmiemy się bawarką, bo my to, o właśnie, zderzak mamy, przydają się wyszlifować całą na biało, walnąć. No i mamy tutaj tu, tu o, telefon. Mamy tu turbo, zaciski, jakiś tam ten dyfer, lampy. No i tutaj nic nie mamy, więc nie mamy tego zestawu jednak. Yy, o, i tą kierownicę mamy. O, kierownicę możemy sobie zmienić, bo to już... To już na pewno... A ja klucza nie mam? Cholipka. O, i zderzak terenowy mamy do bawarki. Ale raczej ją na raili nie będziemy przerabiać. Tak myślę, o właśnie, jeszcze możemy schować te rzeczy tutaj do naszego buggy. Będziemy mieli kolejną rzecz, którą możemy odhaczyć z naszych to-do list. No wsadzaj to. No i w sumie jeszcze dwie części. Silnik? I nie wiem, coś tam jeszcze na pewno. Na bank silnika tam brakuje. Dobra, jednak faktycznie męczy mnie ten katar. Yy, ale filmy i tak wam nagram. Yy, ja tak myślę, od poniedziałku sobie zacznę wrzucać. Więc yy, od nowego, prawie od nowego miesiąca już. Ale mniejsza o to. I teraz tak, yy, co ja chciałem zrobić? Na pewno odkręcić klucz. Po coś ja szedłem, po klucz ja szedłem. Sobie weźmiemy kluczyk i sobie wybijmy pierwsze co, to kierownicę. Na już taką z klaksonem i ogólnie z poduchą. Ta nie ma poduchy. To mam to tam na złom. Mam tutaj złom? Nie mam złomu. Złom wywiozłem chyba, a nie. Bo, o, dobra, mylimy się z drugim save'em. Tutaj jeszcze nie mam złomu, bo mam te wszystkie części na aucie. Yy, kierownicę. Tutaj akurat mogę dać tą starą śrubkę, bo jej po prostu... A nie, to jest mała. To ma małe śrubki czarne. Można przykręcić z tym. No i na pewno co bym chciał zrobić jeszcze poza odcinkiem, to pojeździć do brata Normanda.
Chyba Normanda albo Francisa. Żeby dostać od niego kompresor. Fajnie by było kompresor, zanim jeszcze zaczniemy ją robić, bo najzwyczajniej w świecie, no... Będzie później... Fuck. Będzie później problematyczne to. No i zderzak też w sumie możemy już załapać, a co tam, będziemy się cackać. Dawaj ten zderzak. Opa. No i już wygląda jak człowiek ta B M K, nie? Dalej wygląda jak gruz. Ale mój gruz. To się liczy. Pamiętajcie. Nieważne czy gruz, ważne, że wasze. O! I luksusowa. Teraz to nawet pazura nabrała. Dobrze, wysmarkałem już nos, już jest o wiele lepiej. Już o wiele lepiej jest naprawdę. No i co? Teraz mam plan, żeby wam to skipnąć, ale zrobimy sobie znowu pół dnia. Ja po prostu w tym czasie zbiorę sobie ziemniaki i przerobię je na fryty. I może sobie przepalę syrop klonowy, tam, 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 o. I po prostu następnego dnia pojedziemy po list, żeby w, jakby elektrownię poprosić, żeby dociągnęli nam prąd. No i wtedy będziemy, yy, poczekamy, aż ten prąd nam podłączą. Yy, więc to będzie kilka dni, ale już po prostu złapę to na jednym filmie. Więc yy, zaraz się widzimy. Ja sobie porobię tutaj swoje rzeczy. A my widzimy się, jak będziemy już jechali do miasta, więc do za chwili. Dobra, jesteśmy na następny dzień, środa, siódma rano. Mamy trzy paczki frytków. Pozbierałem trochę, posadziłem na nowo. I... O kurwa mać. Zainfekowane. Cholipka. A tutaj? To, to jest cacko. Dobra, lecimy do miasta szybko, żeby to załatwić dzisiaj. Jedziemy sobie od razu do właśnie sklepu z częściami. Po, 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 yy, jak to się nazywało? Po te śrubki, po ten zestaw. Mamy tutaj sześćset złotych, sześćset dolarów na pace, więc y, troszkę rzeczy można kupić już do tego pick-upa, żeby on jakoś lepiej wyglądał. To mam nadzieję, że tam, nie wiem, za może w następnym odcinku zajmiemy się już pick-upem, szczególnie, że że niedługo niedziela i wypłata z beczułek z Maple Federation za syrop klonowy. Chwila, kurwa, ja muszę się przesunąć. Opa.
Będzie skrzypiało krzesło, uwaga. Opa. Dobra, już jest cacko. Yy, przyjdzie w niedzielę wypłata z Maple Federation, ponieważ tam trochę tego mam nawożone. Tam jakieś dwa, trzy klocki powinny przyjść na spokojnie. Więc yy, no, będzie kasy, żeby w razie czego włożyć coś tam do tego. Aha. <laughs> Aha. My jedziemy. O, mogłem wam pokazać w sumie bar, skoro... Halo, mój piękny wjazd na ręcznym. Wrzuć tam luz. No i list. Potrzebuję liścik. Aha. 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 Mm. Shit? <laughs> Że co, że... Kurde, no. Może wtedy nie ten, jakby nie załapało, bo nie miałem pieniędzy na to? No nie, no ale... Kurde. No, robi się problem malutki. Yy, ale dobra, zajedziemy sobie do tego. Plunąłem sobie na zegary. Świetnie. Zajedziemy sobie, o właśnie tutaj, zrzucimy te tam trzy paczuszki, co mamy, położymy je elegancko na tym zielonym, to tam o czternastej powinny przyjść nam pieniążki. No kurde, no może jak ten, jak posiedzimy tutaj trochę w tym mieście. Ja nie wiem, chyba po dziesiątej trochę dzwoniłem, o ile się nie mylę. No to mam nadzieję, że już przyjdzie ten list. Zresztą co my będziemy robili w mieście do dziesiątej. Ale jedziemy po beczułki i najwyżej znowu zrobimy szybkie cięcie. Jeepa, pick-upa, jeepa. Czemu mówię ciągle jeep? Pick-upa nie trzeba jeszcze tankować, więc jest ok. Tutaj jakiś znak nowy. Dzieje się, dzieje się w tym Mon bazou. Ale to dobrze, bardzo dobrze. Nowy kontencik. Są beczułki? Ty, kurwa, gdzie są beczułki wszystkie, co ja miałem? A są! <laughs> Takich nie widać. <laughs> Dobra, są. Gaś tą padaczkę. Oj. O, śrubki nawet są. Elegancko, coś tu jeszcze zgubiłem może? Nie? Okej. Dobra, biorę te beczki. No i poczekamy wtedy. A, dobra, to nic ważnego. Poczek- poczekam sobie tutaj do tej tam, yy, nie wiem, trzynastej, czternastej. Zobaczymy, może list przyjdzie. Eee, No i co? No i może uda nam się to dzisiaj tej transakcji dokonać. Ja nie pamiętam, o której godzinie we wtorek zaczynaliśmy ten film. Dobra, beczułki mamy, więc w razie czego można palić całą noc. Pal tą padakę. Zajdziemy sobie od razu... A, ofnięty jest. Zajdziemy sobie od razu do sklepu z częściami i dokonamy szybkich zakupów. Jeszcze na stację zajedziemy po Derasta. Odrdzewiacz. Bo potrzebujemy... No tam wszystkie potrzebujemy, o. Potrzebujemy wszystkie, bo i tak do B M ki się później przydadzą. Halo mój. Ręcznym. Dobra, gaś padaczkę. O, i mamy go. Siema, siema. Oj, właśnie, i teraz piszę, ile mamy taki ładny licznik przyjaźni. I teraz tak, co ja potrzebowałem? A, rastofy. Jeden taki to jest jeden worek. Mamy trzy worki, więc będzie nas stać na odrdzewiacz. Cztery to są, to jest jeden worek, bo to jest, są dwie stówy. Nie chcę przeholować, żeby później nam na ten prąd starczyło. Więc sobie weźmiemy cztery. Zestaw to jest drugi worek, powiedzmy. Będzie można go od razu wyklepać, jak będziemy mieli już robić. Yy, pompka do kół. Po co to komu potrzebne? Niedługo kompresor dostaniemy. Nie wiem kiedy, ale dostaniemy. No i co? No i teraz jedziemy do sklepu z częściami, bo teraz tam sobie poczekam. Mamy beczułki, gdzie można ponownie je zapełnić. I ja sobie poczekam elegancko tutaj przy sklepie. Sobie porobię coś w tym czasie. Żeby tylko... Oj, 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 minął ten czas. Wrzuć na luz. No i odrdzewiacze, odrdzewiacze. Możemy wziąć jeszcze cztery, jakby nie było. A tutaj są trzy. No i elegancko. Mi się wydaje, że i tak powinien przyjść ten list, skoro nie mieliśmy pieniędzy, ponieważ y, pamiętam, jak chciałem się pierwszy raz dowiedzieć, ile to kosztuje, to i tak, y, pomimo tego, że miałem tam tysiąc pięćset na koncie, to i tak przyszło to. Więc y, może coś, jakiś rabat później da, jak będziemy mieli większy friendship. Więc y, to tam mniejsza o to. Ale śrubki tam jeszcze można wziąć, tam, a, ciul, tam trzydzieści pięć dolarów chyba. No, trzydzieści pięć dolarów, to tyle to tam stać nas.
No i wiadomo, łożysko koła później będzie trzeba wziąć. A co pisze na zaciskach? Uniwersalny. Koniś. Tutaj uniwersalny. A do tego... No dobra, zobaczymy. Konik Prince. Konik Prince. Czyli uniwersalny, czyli chyba do wszystkich to do pick-upa też powinien pasować. O, piesek w las. Dobra, ja sobie jadę pod pocztę i będziemy widzieć się regularnie pod pocztą za update'em z sytuacji, czy już mamy list, czy nie mamy listu. A ja najwyżej z wami się zobaczę, jak już będziemy mieli ten list, jak będziemy wracać do domu, żeby, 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 żeby patrzeć, jak tam prąd ciągną. Dobra, i jeszcze ostatni próba. Nie ma nic, nie ma nic. Miało być, a nie ma. Dobra, to ja czekam i do zobaczenia za chwilę. Dobra, mamy dzień kolejny. Doczytałem w końcu na necie, że list przychodzi... Oj. Dobra. Dobra, niech schnie. Ale o, no, no, to... Będzie trzeba zajechać pod, do Dekrustora po nowy środek na owady. Eee, doczytałem w końcu na necie, że na wiki MON bazou, że po dwóch dniach roboczych dopiero przychodzi ten list i stwierdziłem, że a co tam, y, pojedziemy sobie y, kładem. Off. Że pojedziemy sobie kładem y, do, na pocztę, no bo tam kładzik mało pali, to a fajna zabawa będzie, jak kładem pojedziemy. I tylko tą piłę sobie zostawimy, bo po co nam ta piła? Zapierdziela super. Oj! O, na dymba stanął. Opa, elegancko, widzieliście? O, możemy ciąć. Możemy... O kurwa, możemy ciąć drzewo na kładzie. Dobra, piłę tam zostawimy. No, jeszcze sobie plunąłem na kierownicę pewnie. No i teraz to ma pięć biegów, ty. To nie są już przelewki. Szybkie to to może nie jest, ale jest zwrotne. O, tylko pięć biegów. O, dobra, jedziemy kładem. Go też trzeba troszkę rozruszać, bo on tam u nas po polnych to on tam się nie rozrusza, a silnik zastanie i wtedy będzie kaplica. Zobacz, jaką kurwa kopci. Zastany już jest, trzeba mu dać troszkę fefru. W lęku trochę wbiliśmy. I nie wiem, czy oni teraz to przypadkiem nie dodali, że można zejść na zawał, jak ma się cały wskaźnik lęku. Czyli teraz od prawie wszystkiego już można paść. Od yy, pragnienia, od głodu i od lęku.
Chyba dodali w poprzednim tym update'cie, że... Co ty się sapiesz, człowieku, żeś tylko przez krawężnik przejechał. Że właśnie można paść od lęku, więc w końcu trzeba na to uważać, bo jak się za dużo chyba tego wbije, to się umiera najzwyczajniej w świecie. Jestem ciekawy, czy policja będzie stała. Ani razu policji nie spotkałem. O nie, nie stoją, nie słyszą. No, nie słyszą. Tam głupoty gadają. No, ale kurde, nie doczytałem, po ilu dniach oni zrobią ten prąd i czy to są dni robocze, czy nie. O, dobra, już doczytałem. W ciągu pięciu dni roboczych. No to se poczekam. Niczym szef zajechałem tutaj. Dobra, zgaś go. Tam nie potrzebujemy marnować w nim paliwa. I uwaga, uwaga. Jest i koperta. Uwaga, dwadzieścia osiem dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. No, czyli dwadzieścia dziewięć tysięcy. I cyk fuch. No i sześćset dolarów zostało. Czyli miałem jeszcze troszkę pieniędzy w zanadrzu. Pal tą padaczkę. Jedź tym autobusem. No i co? No i teraz jedziemy do domu. Ja sobie najprawdopodobniej zostawię grę odpaloną i e, pójdę sobie robić swoje rzeczy, żeby po prostu minęło jakoś te pięć dni. No i co? No i widzimy się, jak już podłączą ten prąd, jak już stestujemy, czy faktycznie to działa. Yy, więc yy, jadę do domu i widzimy się za pięć dni. Znaczy, co to kurwa było? Mam nadzieję, że nie bierze. A jak wcisnę hamulec? To się w końcu zatrzyma. Dęba stanął. Jednak ten kład nie jest taki super, jak myślałem. Dawaj go, nie gnoja. No i teraz końcowo widzimy się za pięć dni. I będzie wszystko cacy. pięć dni, widzimy się, patrzymy, jak działa prąd. Pewnie szybko. Więc yy, do zobaczenia za chwilę. Jesteśmy. I mamy prąd w końcu. Jak ja się cieszę, że w końcu mamy prąd. O, mamy nawet roślinki do zbioru, nie wszystkie, ale ciul tam. I teraz w końcu mamy prąd, możemy, dostaliśmy wypłatę, tygodniówkę za syrop klonowy i teraz w końcu możemy, nie to, możemy palić światło ile chcemy, tak rachunek przyjdzie. No i nie musimy się bać, że nam w końcu tego zabraknie, tylko raz nam jak wyłączą, to trzeba wiedzieć, że trzeba jechać zapłacić. No i na pewno teraz jakoś ruszy ten Sugar Shack.
Podejdziemy jeszcze na koniec, zobaczymy, jak to tam wygląda z tymi drzewami. Czy nam to dużo urosło? No i może to nie? O, urosło. No to elegancko będzie można w końcu podłączyć. I o, zobaczcie, ile napompowało. O, dobra. Mamy pełno. Powinno niedługo też wpaść za pełny zbiornik. I teraz zbieramy na update pick-upa. No i wtedy na piec elektryczny, no bo piec elektryczny to jednak to jest coś pięknego, bo wtedy się tylko podjeżdża i się przepompowuje ol, y, olej. <laughs> Y, no to płynne złoto nasze, piękne i cudowne, żeby sprzedać. A tak to to byłoby na dziś tyle. Podłączyliśmy prąd. Kolejny mały kroczek na drodze do milionera. No i co? Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym. Ja się biorę za nagrywanie kolejnego odcinka, żeby mieć faktycznie dla was filmy na cały tydzień następny. No i mam nadzieję, że teraz się uda faktycznie tak y, codziennie wrzucać wam po jednym filmie chociaż. Bo no mówię, znowu zaniedbałem. Niestety to przez pracę. Szkoda, że to nie jest tak, że od razu się wrzuca filmy i od razu można z tego dostawać pieniądze, żeby starczyło chociaż na opłaty i na ewentualnie jakiś upgrade. A tak to YouTube na razie... No dobra, no dosyć dużo drzew podłączyłem. I na ewentualnie jakiś upgrade stanowiska. No ale no cóż, to już jest YouTube i trzeba to najpierw rozwinąć, żeby to poszło. Ja się z wami żegnam, więc do zobaczenia w następnym. Nara.